Już prawie piąty rok jestem tutaj wolontariuszem w Hospicjum Santa Galla. Na początku było to trudne doświadczenie, bowiem spotykałam się z ludźmi, którzy bardzo cierpieli. I wiadomo, wrażliwość moja, nie spodziewałam się po prostu tego, że zetknę się z takim cierpieniem i będę musiała jeszcze do nich coś powiedzieć. Ale z czasem zrozumiałam, że ludzie ci wymagają pomocy z naszej strony, wymagają w sensie takim, żeby ich wysłuchać, coś do nich powiedzieć. Czasami opowiadają swoje całe historie, one są dramatyczne.
Tutaj w hospicjum jest bardzo dobrze, usługa jest dobra, wszystko, personel bardzo dobry, jestem tutaj dobrze, tak jak w domu.
Dzień dobry, pani Irenko.
A, dzień dobry, dzień dobry, Julciu.
Jak tam dzisiaj?
Dobrze, dobrze spałam i dobrze się czuję.
Tak? To super.
A u ciebie co tam?
A u mnie też wszystko dobrze. Chciałam zostać wolontariuszem, aby pomagać innym i nie żałuję tej decyzji, ponieważ po prostu bardzo polubiłam to, co teraz robię, a każde dziękuję od chorego naprawdę jest niezastąpione.
Jest tutaj wielu cierpiących ludzi, którzy zmagają się z, z chorobą nowotworową. Myślę, że oni tego potrzebują, tej rozmowy, tej pomocy. I dlatego tutaj przyjeżdżam.
Pomoc ludziom daje mi po prostu satysfakcję w sercu. Czuję się po prostu spełniona.
Trzeba przy mnie chodzić jak przy dziecku, ale umysł pozostał bystry i, i chętnie z kimś rozmawiam. I bardzo dużo do mnie przychodzi osób. Rozmawiamy na różne tematy, bo i weselej jest wtedy, czas upływa szybciej. To taki przerywnik dobry.
Jest też w mojej takim już moim doświadczeniu i sytuacji, które przeszłam, są chwile i bardzo wesołe, że wielka radość z tej okazji, że ja przyszłam, że z kimś porozmawiałam, że dałam jakąś ciekawą książkę.
Ale były też chwile takie, kiedy historie ludzkie przerastały mnie. Płacz, że dzieci opuściły, że są samotni, że nie mają do kogo wrócić. I wtedy czekają właśnie, żeby ktoś właśnie z wolontariuszy przyszedł, porozmawiał, dał dobre słowo może, może nadzieję. Czasami wystarczyło wyciągnięcie dłoni, pogłaskanie czy uśmiech.
Temat śmierci w naszych warunkach polskich jest to trochę temat tabu. Dlatego zachęcamy, żeby, żeby rozmawiać o tej śmierci, jak ma wyglądać, w jakich warunkach pacjent z rozpoznaną chorobą nowotworową, jak chciałby umierać. Niektórzy rzeczywiście chcą pozostawać w domach, dlatego dla nich mamy też opiekę wyjazdową. Natomiast ci, którzy z różnych, z różnych względów nie mogą pozostać w domu, albo rodzina nie jest w stanie zapewnić im opieki, mogą, mogą te ostatnie dni, tygodnie spędzać właśnie u nas i tutaj również są objęci opieką.
Często jesteśmy jedynym zespołem, który dociera do pacjenta mieszkającego gdzieś daleko na uboczu wsi. Często są to właśnie też tam osoby starsze. Hospicjum domowe to całościowa i wszechstronna opieka nad pacjentem i jego rodziną. Miło jest dla mnie, jeżeli widzę, że pacjent czeka na moją wizytę. Ta wizyta przynosi mu radość, dodaje otuchy, ciepła, ufa mi i często nawet chce, aby ta wizyta potrwała troszeczkę dłużej.
Przez ten kontakt jakoś tak jest nam raźnie, że tak powiem.
A ja z mojej strony cieszę się bardzo i chciałabym, aby temu pacjentowi dodać troszeczkę więcej otuchy, ciepła i chociaż troszeczkę radości.
Pani doktor jest ze mną zawsze na telefonie, jak coś jest gorzej, to ja dzwonię, pani doktor mnie poinformuje, czy dodać coś, czy jakąś tabletkę, czy coś. Pielęgniarka przyjeżdża dwa razy w tygodniu, też bardzo pomaga. Także naprawdę, bardzo jest pomoc już teraz.
Na oddziale mamy piętnaście miejsc stacjonarnych. Są to głównie miejsca dla osób z chorobą nowotworową, ale także z rzadkimi chorobami neurologicznymi. I podobnie w opiece wyjazdowej również piętnaście miejsc dla osób pozostających w domach. Obecnie potrzeby są coraz większe, ponieważ tych chorób nowotworowych jest coraz więcej. Też próbujemy jak gdyby bardziej opiekować się tymi pacjentami, przedłużać dzięki dobremu leczeniu przeciwbólowemu, przedłużać im życie. Dlatego też konieczna jest rozbudowa hospicjum i powstawanie nowych, nowych łóżek, gdyż te potrzeby stają się coraz większe.
Nie bądź obojętny. Przekaż jeden procent podatku dla Hospicjum Santa Galla w Łabuńkach Pierwszych.